W czasie Wigilii Wielkanocnej usłyszeliśmy wezwanie: Weselcie się, zastępy aniołów w niebie, weselcie się, słudzy Boga. Niech zabrzmią dzwony głoszące zbawienie, gdy tak wielki Król odnosi zwycięstwo. Raduj się, ziemio, opromieniona tak niezmiernym blaskiem, bo jesteś wolna od mroku, co świat okrywa. Niech ta świątynia zabrzmi potężnym śpiewem całego ludu. Posłuszni temu wezwaniu pójdziemy w uroczystej procesji za Chrystusem Zmartwychwstałym, aby wyznać naszą wiarę w Jego zwycięstwo nad śmiercią i szatanem. Zmartwychwstałemu Chrystusowi, obecnemu wśród nas w Najświętszym Sakramencie, będziemy dziękować za to, że otworzył wierzącym Królestwo Niebios. Wesoły nam dzień dziś nastał.
Którzy w otchłaniach mieszkali, płaczliwie tam zawołali. Gdy Zbawiciela ujrzeli. Alleluja, Alleluja. Zawitaj przybywający, Boży Synu Wszechmogący, wybaw nas z piekielnej mocy. Alleluja, Alleluja. Wielkie tam wesele mieli, gdy Zbawiciela ujrzeli, którego z dawna żądali. Alleluja, Alleluja. Potem swą mocą zmartwychwstał. Pieczęci z grobu nie ruszał. Na stróże wielki strach powstał. Alleluja, Alleluja. Zwycięzca śmierci, piekła i szatana, wychodzi z grobu dnia trzeciego z rana. Naród niewierny trwoży się, przestrasza na cud Jonasza. Alleluja. Naród niewierny trwoży się, przestrasza na cud Jonasza. Alleluja. Ziemia się trzęsie, straż się grobu miesza. Anioł wstępuje, niewiasty pociesza. Patrzcie, tak mówi, grób ten próżny został. Pan z martwych powstał. Alleluja. Patrzcie, tak mówi, grób ten próżny powstał. Pan z martwych powstał. Alleluja.
Ustąpcie od nas smutki i trosk fale, gdy Pan Zbawiciel triumfuje w chwale. Ojcu swojemu już uczynił zadość, nam niesie radość. Alleluja. Ojcu swojemu już uczynił zadość, nam niesie radość. Alleluja. Cieszy swych uczniów, którzy wierni byli, utwierdza w wierze, aby nie zwątpili. Obcuje z nimi, daje nauk wiele o swym Kościele. Alleluja. Obcuje z nimi, daje nauk wiele o swym Kościele. Alleluja.